Pogromcy mitów.
Wiecie, co mój syn zrobił dzisiaj rano? Ni mniej, ni więcej, tylko wziął batonik Milky Way i wrzucił go do mleka. Co ty robisz? Spytałam, a on mi na to: wiedziałem, że będzie pływał. Milky Way jest mięciutki i lekki, ma w sobie dużo mleka, jest oblany pyszną mleczną czekoladą.
Sprawdźmy to.
Mit potwierdzony.
Nieźle to sobie wymyślił.